W moje ręce trafiło takie oto radio. To jest ręczny Retevis R T osiemdziesiąt pięć, radiotelefon analogowy, dwuzakresowy, czyli dwa metry siedemdziesiąt centymetrów, typowy duobander. Tutaj mamy instrukcję obsługi, ponieważ pochodzi on z zagranicy, więc nie ma języka polskiego, ale jest angielski. Zobaczmy, co tutaj o nim piszą. Dwupasmowy, podwójny standby, dwieście kanałów, które można zaprogramować, radio F M z pamięcią dwudziestu czterech stacji, Vox, kody C T C S S i D C S, nawet ciekawa sprawa, Scrambler, osiem grup Scramblera. Tak wygląda instrukcja od tego radia, duża, czytelna. Tutaj są opisane wszystkie funkcje menu, kody, wykaz kodów C T C S S, wykaz kodów D C S, instrukcja programowania. Zobaczmy, jak ten radiotelefon się prezentuje. Tak wygląda tył, akumulator o pojemności tysiąc czterysta miliamperogodzin, antena z takim złączem. Ten radiotelefon dostałem od Marka S Q osiem P K I w celu wystawienia go na aukcję charytatywną na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale ponieważ jeszcze takiego radiotelefonu nie miałem okazji używać, postanowiłem go wcześniej przetestować, oczywiście w taki sposób, by nie pozostawić żadnych śladów na nim, dlatego folia na wyświetlaczu jest. No i zobaczmy, co on tutaj ma. Wyświetlacz jest podświetlany na taki biało-niebieski kolor. W tej chwili mam zaprogramowany ten radiotelefon w ten sposób, że w górnej linii wyświetlacza wyświetla mi nazwy kanałów, natomiast w dolnej częstotliwości. Przełączamy się przyciskiem A B. Bardzo czytelnie pokazuje tutaj strzałeczka, w jakim aktualnie V F O pracujemy. Tutaj mamy trzy przyciski, oprócz P T T są też dwa dodatkowe. Tym górnym włączamy latarkę. Dolnym ma-, możemy wyłączyć chwilowo blokadę szumów. Radiotelefon po-, posiada wbudowaną funkcję odbioru radia F M. Uruchamiamy go przy dłuższym przyciśnięciem przycisku krzyżyk.
Uciął trawnik, a potem uderzył w znak drogowy. Na szczęście policjanci udaremnili mu dalszą jazdę.
Proszę bardzo.
trzydziestosześciolatek. Teraz Portugalia i ogromne problemy komunikacyjne.
Pokażę Wam teraz ten radiotelefon w porównaniu do najpo-, jednego z najpopularniejszych Baofengów U V osiemdziesiąt dwa. Tak wygląda, bardzo podobna wielkość, nieco krótszy, grubość podobna, szerokość też podobna, budowa też bardzo podobna, tu pokrętło, latarka, antena. W, tutaj mamy dwa przyciski P T T, tu jeden.
Jeśli chodzi o wyświetlacz, to w Retevisie jest nieco większy, ale literki są nieco węższe. Ale jest całkiem czytelny, jak dla mnie. W komplecie jeszcze mamy pasek na rękę, klips do paska i ładowarkę. Tutaj mamy gniazdo do podłączenia mikrofonu głośnika, a także przewodu do programowania. Podłączę go teraz do komputera i zobaczymy, czy program Chirp go rozpozna i co tam mamy możliwość ustawienia w nim. Do programowania tego radiotelefonu użyję przewodu od Baofenga. Jest tutaj ten model Retevis R T osiemdziesiąt pięć. No i sczytał mi pamięci. Zgodnie z prawdą są tu trzy przemienniki zapro-, zaprogramowane. Programuje się je dokładnie tak samo jak w przypadku Baofengów. Tutaj mamy wszystkie opcje, które możemy zaprogramować. Sprawdźmy jeszcze zakładkę Settings. Tu zwykle są różnice pomiędzy poszczególnymi radiotelefonami. Tak wygląda to menu. Ustawienia Vox, priorytet nadawania, czy na tym kanale, który jest ustawiony, czy na ostatnio używanym. Ustawienia wyświetlacza, podświetlenia. Możemy ustawić maksymalny czas nadawania lub go wyłączyć. Tu jest ciekawa opcja, która, którą możemy ustawić, co się pokazuje na wyświetlaczu przy starcie radia. Może to być napięcie baterii. Bardzo przydatna funkcja, dzięki której możemy od razu się zorientować, że bateria wymaga naładowania. Tutaj mamy zakładkę jeszcze Advan-, Advanced Settings, gdzie możemy spersonalizować wyświetlacz. W tej chwili jest siema i ustawienia opóźnienia Voxa. Jak widać, w ustawieniach nie mamy możliwości zmiany częstotliwości pracy radiotelefonu, tak jak da się to zrobić w Baofengu. Sprawdźmy jeszcze, czy się da zapisać. Wszystko oczywiście działa. Zatem zrobię teraz mały test i spróbuję ponadawać z niego, a na S D R-ze w domu posłuchamy, jaka jest z niego modulacja i jak wypada w porównaniu z Baofengiem U V osiemdziesiąt dwa.
Wziąłem tego Retevisa na spacer, na świeże powietrze, ale żeby nie było mu nudno, wziąłem też tego Baofenga U V osiemdziesiąt dwa dla towarzystwa. Zaraz spróbuję zawołać na dwóch częstotliwościach w paśmie dwóch metrów i siedemdziesięciu centymetrów w kanałach simplexowych i nagram to, co usłyszę na moim odbiorniku S D R w domu podłączonym do anteny X trzydzieści na maszcie sześciometrowym. Napiszę Wam później, w jakiej odległości od domu jestem.
No, muszę Wam powiedzieć, że szybko się ciemno zrobiło. Wysiadłem z samochodu, a tu ciemno. A serio to muszę powtarzać to nagranie, ponieważ pierwsze, jak jeszcze było widno i wysiadałem z samochodu, mi nie wyszło tak, jak chciałem. No więc musiałem jechać jeszcze raz. Może teraz się uda. I na początku Retevis, pasmo dwa metry. Próbujemy.
Test łączności, test łączności, S Q siedem Sierra Echo, test łączności, radio Retevis, pasmo dwa metry.
I Baofeng U V osiemdziesiąt dwa.
Test łączności, test łączności, S Q siedem Sierra Echo, test łączności, radio Baofeng, pasmo dwa metry.
No i pasmo siedemdziesiąt centymetrów.
Test łączności, test łączności, S Q siedem Sierra Echo, test łączności w paśmie siedemdziesiąt centymetrów, radio Retevis.
I Baofeng U V osiemdziesiąt dwa.
Test łączności, test łączności w paśmie siedemdziesiąt centymetrów, radio Baofeng, S Q siedem Sierra Echo, test łączności.
No i czas na krótkie podsumowanie. Jak słyszeliście, różnice w modulacji są niewielkie, siła sygnału też jest bardzo podobna. Ja bardzo dziękuję Markowi S Q osiem P K I za przekazanie tego radiotelefonu. Ja go wystawię na aukcję charytatywną Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dodam jeszcze tylko, że Marek dodał do tego zestawu taką przejściówkę, dzięki której można podłączyć antenę zewnętrzną ze złączem U C jeden, a także kabelek do programowania od Baofenga, ale oczywiście działa z tym radiotelefonem. Cały ten komplet będzie do wylicytowania. Link będziecie mieli pod tym filmem. Zapraszam. Cały dochód idzie na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam na moje live'y we wtorki, czwartki i soboty o godzinie dwudziestej trzydzieści. Dzięki, cześć.